Dzień dobry, po Grand Prix Arabii Saudyjskiej spodziewaliśmy się chyba trochę lepszego weekendu wyścigowego, a zwłaszcza tych niedzielnych wydarzeń, ale i tak nie było źle. Zastanówmy się, czy ten safety car, który wyjechał na samym początku tak naprawdę wyścigu, czy był potrzebny, czy Max Verstappen i Sergio Perez faktycznie mają między sobą taką kosę. Pomówmy trochę też o kierowcach, którzy pozytywnie zaskoczyli, którzy negatywnie w trakcie tego ostatniego weekendu. A na koniec mam dla Was coś specjalnego, więc koniecznie oglądajcie do samego końca. To zacznijmy od początku, czyli od samochodu bezpieczeństwa. Ci z Was, którzy obserwują mnie na Instagramie, już widzieli pewne nagranie, które udostępniłem i dotyczy ono tego, co wydarzyło się z Nicolasem Latifi właśnie w Dżuddzie w Arabii Saudyjskiej. Zobaczcie sami.
Virtual.
It's going to work out well for him because there's got to be some level of safety car, I'm sure, for West.
Has got.
Podczas tegorocznego Grand Prix Arabii Saudyjskiej Czuj. Podczas tegorocznego Grand Prix Arabii Saudyjskiej widzieliśmy samochód bezpieczeństwa w trochę dziwnej sytuacji, dlatego że Lance Stroll, jak powiedział sam Marcin Budkowski podczas studia w Viaplay, w zasadzie już wyjechał z toru i był poza ulicami Dżuddy. I wszyscy chyba się trochę z tym zgadzaliśmy, ale patrząc na to, co Nicolas Latifi wykonał w zakręcie numer trzynaście, chyba mamy pewne przypuszczenia, dlaczego sędziowie mogli zdecydować się na ten samochód bezpieczeństwa w tym miejscu. Oczywiście Nicolasa już z nami nie ma, ale chyba lepiej dmuchać na zimne po tych sytuacjach, które mieliśmy chociażby w Japonii w zeszłym roku, gdy na tor wyjechał dźwig podczas samochodu bezpieczeństwa oczywiście, ale ten temat bezpieczeństwa w ogóle w Formule jeden cały czas gdzieś nam się kręci, cały czas wraca. No i ciężko jest wypośrodkować tak naprawdę decyzje, które są dla nas dziwne i niezrozumiałe, tak jak to miało miejsce tutaj w Dżuddzie. No i z drugiej strony, kiedy są skrajnie niebezpieczne, tak jak w zeszłym roku w Japonii. Dajcie znać, co myślicie o tym safety carze. Czy wobec tego, co Wam właśnie pokazałem, nadal myślicie, że on był niepotrzebny, czy jednak jakoś rozumiecie tą decyzję sędziów i faktycznie lepiej było na wszelki wypadek wypuścić Bernda Maylandera na tor. Drugim głośnym medialnym wydarzeniem w trakcie tego weekendu było to, jak Max Verstappen dogaduje się z Sergio Perezem. Od zeszłorocznego Grand Prix Brazylii wiemy, że między panami nie jest najlepiej, dlatego że po prostu jeden i drugi chce wygrywać. Max Verstappen za wszelką cenę nie odpuszcza. Sergio Perez grał drużynowo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku tak, żeby pomóc Maxowi zdobyć mistrzostwo, no ale w drugą stronę chyba nie do końca może liczyć na taką samą, nie wiem, czy lojalność, przyjaźń, pomoc ze strony Maxa Verstappena.
I w zasadzie chyba nikogo to nie dziwi. W trakcie wyścigu w Dżuddzie wszystko rozbijało się tak naprawdę o ostatni etap wyścigu, czyli o to, kto zdobędzie jeden dodatkowy punkt za najszybsze okrążenie w trakcie wyścigu. Jeden i drugi kierowca dopytywali się o tempo wzajemne, nie byli informowani do końca, jak szybko jedzie kolega z zespołu. Sergio wyraźnie martwił się o to, że Max być może będzie chciał go dogonić i podjąć jakąś rywalizację. No sytuacja była odrobinę napięta w tym dosyć nudnym wyścigu. Ciekawie do całej sytuacji odniósł się Christian Horner, mówiąc, że to kierowcy wyścigowi, więc naciskali. Sergio prosił o uspokojenie wyścigu, co jest normalną sprawą na prowadzeniu. Gdy jesteś na czele, zawsze pojawia się pewna paranoja co do zachowania kolegi. Podaliśmy mu czasy Maxa, a on na nie odpowiedział. Doszliśmy do wniosku, że to ostatnie okrążenie, więc jeśli mają o to walczyć, to niech walczą. Mowa oczywiście o tym jednym punkcie. Punkt znaczył wiele dla Maxa, a my nie mieliśmy powodów, by któryś z nich nie mógł go zgarnąć, mówi Christian Horner już po wyścigu na spokojnie w jednym z wywiadów. I faktycznie, ja też nie widzę powodu, dla którego Red Bull tak naprawdę miałby się tutaj angażować w to, kto zdobędzie ten jeden punkt. Mają dwóch kierowców. Ta walka o najszybsze okrążenie była tak naprawdę najbezpieczniejszą formą rywalizacji między dwoma kierowcami jednego zespołu, jaką moglibyśmy sobie wyobrazić. Więc cholera, no dlaczego do tego miałoby nie dojść? Oczywiście możemy tutaj się zwracać ku temu, że komunikacja radiowa Sergio Pereza nie była tak kompletna jak Maxa Verstappena. Ale z drugiej strony Max Verstappen zadawał bardzo konkretne pytania. Jakie jest najszybsze okrążenie? Sam zaplanował, kiedy chce wykonać to najszybsze okrążenie. Razem z Marcinem Budkowskim, znowu się do Marcina odwołuję, ale razem siedzieliśmy w trakcie wyścigu w Race Control, więc kto oglądał, to mógł nas usłyszeć. I widzieliśmy na tych ostatnich okrążeniach ten moment, w którym Max zaczął trochę zwalniać, właśnie przygotowując się na zrobienie tego jednego najszybszego okrążenia. Jednak mam wrażenie, że w całej tej sytuacji trochę my pompujemy to wszystko i staramy się pokazać, że Max i Checo tutaj prowadzą jakąś niesamowitą batalię między sobą, a tak naprawdę po pierwsze mamy drugi wyścig sezonu, a po drugie te wszystkie wydarzenia, które miały miejsce już w zeszłym roku, to trochę mało się w tym momencie liczą. Na pewno są jakieś małe zatargi między tą dwójką, ale w tym momencie jeszcze nie doszukiwałbym się tutaj jakichś wielkich, nie wiadomo jak skomplikowanych afer. A niektórzy jeszcze mówili, że Jos Verstappen, czyli tata Maxa, po wyścigu nie pogratulował Checo Perezowi. I dużo tutaj też było komentarzy a propos tego, że przecież tata Checo tak ładnie się cieszył razem z Maxem, gdy ten wygrywał, a tata Verstappena okazał się być takim bucem. No, może nie był zbyt wylewny, ale spójrzcie na to.
A więc właśnie, okazuje się, że Jost także podał rękę Checo. No nie było to wielkie świętowanie, tak jak w przypadku Meksyku i taty Checo, ale czy ja bym się tego czepiał jakoś specjalnie? Mam wrażenie, że zamiast zajmować się tym, co jest na torze, bo na torze działo się niewiele, to szukamy jakichś takich dodatkowych aferek. Poczekajmy, aż kierowcy, czyli Max i Sergio, będą się faktycznie mogli trochę tłuc na torze. Jeżeli tam dojdzie do jakichś niesnasek i coś się wydarzy, to faktycznie wtedy pogadamy o tym, czy tam już jest prawdziwa kosa. W tej chwili wydaje mi się, że trochę to jest napompowane. A jeżeli chodzi generalnie o Grand Prix Arabii Saudyjskiej, to mam wrażenie, że większość już tak naprawdę została powiedziana, że wszystko już zostało skomentowane i wyjaśnione, więc ja tylko dodam od siebie, kto mi zaimponował podczas tego wyścigu, a kto jeszcze musi na pewno popracować. Naturalną rzeczą jest to, że Fernando Alonso pojechał świetny wyścig i bardzo gratuluję Astonowi Martinowi, ale przede wszystkim Hiszpanowi tego, że udało mu się wejść do zespołu, który w końcu sprawia mu radość tak naprawdę, bo widzimy niesamowicie szczęśliwego Fernando i to jest piękny, piękny widok. A tak swoją drogą, jeszcze wracając do Sergio Pereza, to nie wiem, czy widzieliście, ale Sergio cieszył się razem z mechanikami Astona Martina, dlatego że z nimi się bardzo dobrze zna, lubi i zbił sobie z nimi piątki i wszystko się odbywało w takiej dobrej, przyjaznej atmosferze. Rzadko w Formule jeden i w ogóle w sporcie ogląda się tego typu rzeczy, więc warto to odnotować, bo było to naprawdę bardzo ładne. Warto też zaznaczyć, że podwójne punkty dla Alpine są dobrym znakiem dla tego zespołu. Na pewno chcieli być trochę wyżej, jeżeli chodzi o tą dziesiątkę i raczej liczyli, że będą gdzieś pewnie w okolicach piątego, szóstego miejsca i że gdzieś tam będą się kręcić, ale to dopiero drugi wyścig sezonu, więc i tak po tym Bahrajnie, który był średnio udany, myślę, że to jest dobry wynik. Tak samo Mercedes z George'em Russellem na czele pokazuje, że pomimo tych wszystkich dramatycznych problemów, które ostatnio wypływają na wierzch, to jakoś sobie dają radę i że ta wielka maszyna Mercedesa cały czas dobrze działa i nawet w tych trudnych chwilach potrafią z tego beznadziejnego bolidu, bo chyba tak go trzeba nazywać, potrafią coś wyciągnąć i nawet byli w stanie walczyć o to trzecie miejsce, choć Fernando Alonso podkreślał, że on kontrolował tempo i tak naprawdę był trochę na ziemi niczyjej, bo Red Bull był nie do doścignięcia, a z kolei Mercedesa trzymali na bezpieczny dystans i nie martwili się za bardzo o to, że George gdzieś tam próbuje wywalczyć jeszcze to trzecie miejsce. Więc pomimo wszystko Mercedes duży plus, że cały czas próbują walczyć, ale na pewno tutaj sporo pracy jest jeszcze do wykonania. No i naturalnie zwycięzca tego wyścigu, Sergio Perez, dla niego wielkie, wielkie brawa za to, że utrzymał to pierwsze miejsce, choć to w zasadzie był jego obowiązek i gdyby tego nie zrobił, To wtedy chyba należałoby się zastanawiać nad tym, czy na pewno jest w dobrym miejscu, jeżeli chodzi o stawkę i zespół, w którym startuje. Max był wybitnym kierowcą w trakcie tego Grand Prix, znowu udowodnił, że ten bolid niesamowicie mu leży i że jest tak naprawdę stworzony idealnie pod niego. Sergio po prostu świetnie wykonał swoją robotę, nic tutaj więcej nie ma do dodania. A, no i zapomniałbym o Yuki Tsunodzie. Wielka szkoda, że Yuki nie zapunktował w tym wyścigu. Słyszeliśmy tą komunikację radiową. Yuki się wydarł. No! Był niezadowolony z tego, że został wyprzedzony pod koniec wyścigu, ale i tak widać, że dojrzał jako kierowca i myślę, że ten jego trzeci sezon w Formule jeden będzie sezonem udanym, o ile głowa wytrzyma. Nad resztą stawki nie będę się specjalnie pastwił, bo robili to już inni, byłoby to powielanie tej krytyki, która jest wszechobecnie znana. Ferrari ma wielkie kłopoty i bardzo przykro się na to patrzy. Obawiam się, mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, ale zaczyna to powoli zmierzać w kierunku tego, co obserwowaliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy musieli się sobie radzić z tym słabym bolidem w związku z tymi perypetiami, z karą silnikową, po tym dwa tysiące dziewiętnastym. Cała ta sytuacja była bardzo skomplikowana. W każdym razie skończyło się na tym, że dwa tysiące dwudziesty rok był dla nich tragiczny i zaczyna to powoli wyglądać tak samo. Miejmy nadzieję, że jednak Fred Vasseur gdzieś kogoś powyciąga za uszy i uda się jeszcze ten sezon uratować. McLaren nadal nie wygląda korzystnie, chociaż tutaj było dosyć dużo pecha, dlatego że zarówno Oscar Piastri, jak i Lando Norris mieli uszkodzone bolidy od początku wyścigu. Notabene Lando Norris uszkodził swój bolid na odłamkach bolidu Oscara Piastriego. Pech, pech, pech. Nie znamy tak naprawdę jeszcze prawdziwego tempa McLarena. Czekamy na Grand Prix Australii. Być może tam będą w stanie pokazać się chociaż z trochę lepszej strony. Oscar Piastri na pewno by chciał w domowym wyścigu, żeby jechało się mu trochę lepiej niż dotychczas. I to tyle, jeżeli chodzi o Grand Prix Arabii Saudyjskiej. Bardzo się cieszę, że tutaj byliście. I teraz ta wspomniana niespodzianka. Na moim Instagramie od czasu do czasu pokazuję Wam różne samochody, które testuję. Dzielę się tam z Wami moimi opiniami, odczuciami dotyczącymi różnych samochodów i pomyślałem, że przy okazji naszych spotkań formułowych na koniec filmów będę dodawał takie małe shorty, małe szoty z tego, jakim samochodem jeździłem przy okazji właśnie weekendu wyścigowego. Tym razem był to Peugeot trzysta osiem w wersji G T i powiem Wam, że jestem absolutnie zakochany w tym samochodzie.
Jest ekonomiczny, co umówmy się, ale w dzisiejszych czasach jest bardzo ważne. Hybryda plug-in jest moim jednym z ulubionych typów samochodów w tym momencie, bo mam możliwość ładować ten samochód z gniazdka w nocy, więc bardzo chętnie korzystam z tych trzydziestu pięciu kilometrów w przypadku Peugeota na dojazdy. Tryb sport naprawdę oddaje. Ten samochód jest niesamowicie szybki, super układ kierowniczy. Ten samochód jest niesamowicie pewny w prowadzeniu. Świetnie trafia w zakręty, zarówno przy wolnych prędkościach, jak i przy trochę większych. Naprawdę bez problemu można zaufać temu samochodowi i to już nie jest ten Peugeot, którego kojarzymy. Ja mam takie skojarzenie z Peugeotem sprzed kilku lat. Rozwaliłem jedną dwieście ósemkę, dlatego że stała zaparkowana, to była zima, ja wjechałem w zaparkowany samochód, bo straciłem przyczepność. Długa historia, ale generalnie mój samochód, którym wtedy jeździłem, to był Ford Focus z dwa tysiące trzynastego roku, był w zasadzie cały i zdrowy, a Peugeot, który był jakieś dziesięć lat starszy, no cały się rozsypał. Dzisiaj nie ma o tym mowy, to są niesamowicie solidne samochody i jakością wykonania potrafią zaskakiwać, no i są przede wszystkim także bardzo, bardzo ładne. Po więcej komentarzy dotyczących tego, jakimi samochodami obecnie jeżdżę, jakie mam odczucia o tych samochodach, zapraszam na mojego Instagrama, dlatego że tam prowadzę wtedy takie dzienniczki dotyczące tego, czym akurat jeżdżę i dzielę się z Wami opiniami na temat różnych samochodów, a tutaj będę po prostu takie ujęcia i krótkie komentarze na temat różnych samochodów podrzucał, więc jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące tego, czy sekcja komentarzy, czy mój Instagram stoi dla Was oczywiście otworem. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki wielkie i do zobaczenia.